Złapaliśmy Maxa Miszczenko trochę in flagranti tutaj przed przygotowaniem do ważenia. Co możesz powiedzieć na temat jutrzejszej walki?
E, Jestem przygotowany, jestem gotowy do wyzwania na jutro. Dzisiaj tylko odpocząć i wyspać się na jutro. Co jeszcze mogę powiedzieć?
Nie wiem, jak oceniasz swojego rywala? Bardzo ciekawy rywal.
No na pewno bukmacherów jestem faworytem, ale nigdy nie trzeba niedoceniać. E, jaki by to rywal nie, nie, nie był, trzeba mieć szacun i zawsze czekać na jakieś niespodzianki.
No ostatnio, ostatnio twój rywal miał cały dystans yy, z Garcią, czyli z, uważam za naj, najmocniejszego z swoich zawodników kubańskich, których możemy oglądać na polskich ringach. Yy, także na, jak to oceniasz? Czy będziesz starał się poszukać jakiegoś rozwiązania przed czasem, czy raczej spokojnie podejdziesz do pojedynku i będziesz patrzył, co się wydarzy?
No w całym ring pokaże. Oczywiście, że e, kiedyś mi pierwszy trener mówił, że co nie trzeba nigdy od razu tam czekać i szukać jakiś knockout. Trzeba boksować, boksować, boksować i knockout sam przyjdzie. E, oczywiście będę spróbować go nokautować czy jakoś rozwiązać przed czasem, ale ring pokaże wszystko.
Powiedz mi, co myślisz o tak, o tak zwanej złej krwi w boksie? Jak ty do tego podchodzisz? Czy jesteś taką osobą, która daje się sprowokować w pewnych sytuacjach?
No nie, nie, no pff, nie, mam, mam zawsze jakiś sportowy, sportowy azart, a jakieś takie rzeczy nie, to nie do mnie na pewno.
Czyli show ciebie kompletnie nie interesuje? Powiedz, jak w ogóle, czym w ogóle w twoim życiu jest boks? Jak ty do tego podchodzisz, tak? Bo widzę tutaj na ciebie akurat złapaliśmy cię w takiej pełnej krasie, tatuaże, tutaj takie jakby, jakby powiedzieć troszkę takie mylące. Tu mamy różyczkę, tu mamy rękawice, tak? Tu jakiegoś wojownika, tak? Coś więcej na temat tych tatuaży?
Eee, no nie, jak? Co się podoba, to ja to robię. Na przykład, no oczywiście, że mam dużo z boksu tatuaży, bo dla mnie boks to jest, e, no nie wiem, to jest e, taki, taka rzecz, która daje mi charakter, d- robi mnie silniejszym w życiu, w całym życiu, nie tylko w sporcie, a i w życiu i, i to, to dużo tatuażów masz i z tego tematu na przykład.
Jakby zmienił dyscyplinę na przykład na M M A, to pojawiłoby się ta, pojawiłby się tatuaż z oktagonem?
E, z oktagonem? No jeszcze, jeszcze nie, mam złamane ucho. Mogę iść na zapasy, ale jeszcze nie planowałem. No na pewno może być, coś, coś planujemy. <laughs>
A zastanawiałeś się nad tym, żeby zmienić dyscyplinę, na przykład na bardzo, coraz bardziej popularne M M A w Polsce?
Nie, no jeszcze, jeszcze nie. Ja wiem, że dużo teraz popularne na gołe pięści, nie?
Ale szkoda mi jeszcze ręki, żeby tam ktoś złamał, czy jeszcze coś, coś jeszcze nie przygotowy, nie, nie gotowy, nie gotowy do tego. Jeszcze trzeba poćwiczyć na pewno w zapasach.
Z wieloma zawodnikami rozmawiałem na ten temat, każdy podkreśla, że to przede wszystkim jest bardzo kontuzjogenne i chętnie by chciał się sprawdzić jako swój charakter, ale no nie za bardzo, ponieważ no wie, że to mogłoby się skończyć dużą kontuzją.
No chyba taki może bokser, mój przeciwnik będzie bokser, to tak, a na przykład nie pójdzie na przykład w, w takim, walczyć w takiej, w takim formacie i z e, gościem z M M A czy z zapasu. To jeśli na przykład będzie bokser, ja jestem bokser i za ustawem M M A, to może spróbować coś.